Cześć Wam! Lata pełno much, ale ja muszę nagrać materiał, który jest na specjalne życzenie. Na życzenie osób, które właśnie kończą za chwilkę albo skończyły dopiero co swoją głodówkę, swój post, no i oczekują dokładnego scenariusza, jak się wychodzi. Trzeba szybko nadrobić z mojej strony tą zaległość. Zapraszam na materiał.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head to the sky.
Ponieważ większość osób robi jednak 10-dniowe posty, ja dzisiaj przedstawię Wam propozycję tego, w jaki sposób wychodzić właśnie po 10-dniowym poście. Osoby, które zrobiły 20-dniowy post, po prostu sobie ilość dni przemnożą. Każdego dnia, każdy dzień wyjścia przemnożą sobie razy 2 i będą miały gotowca dla siebie. Dobrze, nie przeciągając. Kilka zasad generalnych związanych z wyjściem z postu. Rozpędzamy po pierwsze. Bardzo ważne jest cały czas to, co się dzieje tutaj, bo jedzenie nie zaczyna się od tu, w tym miejscu. Poprzez różnego rodzaju bodźce smakowe, które tutaj docierają, napędzamy to, a to napędza to. To jest wielki telegraficzny skrót, ale trzymajmy się tego. W związku z czym ja zacznę od tego, co ja najbardziej lubię w samej głodówce, czyli od wszystkich rzeczy psychicznych związanych, tych zmian psychicznych związanych z postowaniem. Jeżeli ktoś zacznie wychodzenie swoje od spożywania jakichkolwiek produktów podczas oglądania telewizji, czytania gazety, pracy przy komputerze, słuchania radia, czy cokolwiek innym, przy czymkolwiek innym, co będzie go mocno rozpraszać, to czego się pozbawi? Bo pamiętajcie, pozbawi się ogromnie dużej ilości rzeczy. Tego, żeby się skoncentrować na tym, jak smakuje pokarm. A często smakuje, zawsze smakuje rewelacyjnie, a często był on wcześniej zabity przed jeszcze postem ilością nadużywanej soli, która zabija smaki. I paru innych rzeczy, które generalnie wpływają na to, że nasze odczuwanie smaku wcale nie jest takie dobre. Czy chociażby słodyczami, ilością słodyczy, które też rozpraszały, że tak powiem, możliwość odczuwania innych smaków. Tak więc wyłączamy telewizory, nie jemy, nie pijemy przy telewizorach, dlatego że przestaniemy, jeżeli skończymy przyjmowanie soków, albo nawet pijąc soki, czy jedząc cokolwiek, będziemy to robić mechanicznie, czyli będziemy oglądać i szybko, szybko wypiję całą szklankę soku. Lub będę zamiast przeżuwać pokarm, gryźć go dobrze, zwyczajnie będziemy go połykać w dużych, zbyt dużych kęsach, nieprzygotowanych do tego, żeby w jeszcze nierozpędzonym do trawienia żołądku to wpadało w takiej postaci. Generalnie problem cały nasz polega, w sensie społeczeństwa i sposobu jedzenia, na tym, że my połykamy jedzenie, a nie przeżuwamy go wystarczająco dużo.
Dobra, to psyche jest dla mnie ogromnie ważne i pamiętajcie o tym, bo to też ma wpływ. To, co tutaj się pokaże, da efekt w głowie, a głowa spowoduje, że ta reszta się przygotuje na to, co zaraz przez przełyk przejdzie. Dobra, a teraz same produkty. Jedna generalna zasada. Nie ma produktów, które na pewno spełnią wszystkich oczekiwania. Możemy mówić o grupach produktów, ale jeżeli ja Tobie powiem, że jest wersja, że zaczynamy od dwóch ząbków pokrojonego czosnku, który popijamy, to ja byłem sam tego przykładem, chociaż niedokładnie tak zaczynałem, że mi to nie pasuje. Jeżeli pewne produkty, o których ja za chwilę będę mówił, nie będą Ci z jakichś powodów wybitnie pasować w tym dniu, to zrezygnuj z nich. Zrezygnuj z nich na stałe, jeśli możesz, albo po prostu poczekaj kolejny dzień, zanim je wprowadzisz. Czy forma podawania tego produktu, bo już mówię, może być na przykład to, że zblendujemy coś w czwartym dniu i będziemy próbowali to wypić z samego rana, zrobić sobie taką papkę warzywną, wywar bez soli, ale spróbować to wypić. Może się okazać, że jest trochę za wcześnie i dopiero wieczorem tego dnia albo na następny dzień będzie nam to, kolokwialnie mówiąc, dobrze wchodzić. Ale dobra, zaczynamy od początku. Skończył się 10-dniowy post. Pierwszy dzień to są soki, które pijemy, rozcieńczone 50-50 z wodą. I tutaj około 600 kilokalorii, przyjmiemy 600-700 kilokalorii. To bardzo dobrze, nie jest to za dużo, też pozwoli odpalać żołądkowi i wszystkim enzymom trawiennym, nie obciążając go zbytnio, a będzie duże ilościowo, bo 700 ml soku zmieszane, 700 kilokalorii w soku podane, z odpowiedniego soku oczywiście, z wodą zmieszane, to jest całkiem, całkiem sporo tego napoju i rekomenduje się sok grejpfrutowy, może to być jakiś arbuz, może to być, czyli no z arbuzem trudniej, bo go nie sokowirówka czy nawet wyciskarka nie poradzi sobie, ale to zwyczajnie można łyżeczką sobie odlewać ten sok, on jest po prostu bardzo dobry. Sok jabłkowy bardzo dobrze się nadaje. Jeżeli zamiast sokowirówki masz fajną wyciskarkę, jakąś właśnie dwuślimakową, to też bardzo fajne soki można sobie komponować 50-50 z wodą. To jest pierwszy dzień. Drugi dzień i trzeci to są soki stuprocentowe, więc stuprocentowe soki naprawdę, wszelkie soki owocowo-warzywne. Ja bym tutaj nie polecał specjalnie soków mocno słodkich, więc chociaż niektórzy rekomendują winogronowe soki, to ja bym tego nie polecał, tym bardziej, że on nie będzie najprawdopodobniej własnej produkcji. Przede wszystkim korzystajmy z tego, co mamy pod ręką, co mamy już, grejpfruty mamy od dawna pod ręką, mamy jabłka, przecież urodzaj jabłek, mamy pomidory, tak, bo z pomidorów przecież też można soki sobie robić, więc jest z czego korzystać w tym drugim i trzecim dniu.
Ale ważne, żeby to były dobrej jakości produkty. Ważne, żeby soki były świeżo przygotowane. I nawet jeśli to nie będzie właśnie wyciskarka dwuślimakowa, a będzie to sokowirówka i chociażby sok z jabłka, to on jest lepszy niż ten w buteleczce robiony też przemysłowy, chociaż niby jest naturalny, tak? Ale mimo wszystko świeżo przygotowany sok będzie lepszy. Więc pierwszy dzień 50-50 soki, drugi, trzeci dzień soki 100%. W czwartym, piątym, szóstym dniu, w zależności od tego jak możemy, wprowadzamy sobie różnego rodzaju formy warzyw i owoców. Gotowane, blendowane, parowane, surowe warzywa i owoce. Można tego jeść. W przypadku drugiego i trzeciego dnia, kiedy pijemy jeszcze soki, to powiedzmy 800 do 1000 kilokalorii weźmiemy, to kiedy zaczniemy jeść te warzywa, to 1200, możemy przez te kilka dni dojść do 1400 kilokalorii sobie mniej więcej, w zależności oczywiście bardzo indywidualnie od tego, jakie są potrzeby kaloryczne. Jeżeli ktoś wykonuje jakiś wysiłek fizyczny i chce odrobinę szybciej rozpędzać ten metabolizm, to może, byleby nie przesadzić. To jest znowu bardzo indywidualne. Jeżeli któryś z podawanych, tak jak mówię, produktów Wam nie spasują, czyli to załóżmy ta blendowany wywar z warzyw, taki rosołek niedosalany niczym, będzie dla Was w czwartym dniu za szybko, możecie go wypić w piątym dniu. I tak się robi ze wszystkim. To jest indywidualne podejście. Od siódmego dnia włączamy różnego rodzaju kasze, więc tutaj już się nam dosyć szeroki wachlarz robi wszystkiego, ale nie włączamy jeszcze pieczywa z piekarni. Jeżeli możesz sam sobie przygotować pieczywo, to bardzo dobrze, dlatego że pieczywo z piekarni po pierwsze zawiera sól, której nie można przez pierwsze 10 dni kategorycznie ruszać, moim zdaniem, i w zasadzie kilka innych dodatków, które też dla nas w tych pierwszych dniach w ogóle nie są pożądane. Teraz padło pytanie, jeszcze do mnie było adresowane często pisemnie odnośnie produktów mlecznych. I teraz tak, jest stwierdzone, że przy 10-dniowej diecie, przy 10-dniowym poście jakoś nie zubożeje strasznie mocno nasza flora bakteryjna, więc nie ma potrzeby jakiejś dodatkowej odbudowy tej flory bakteryjnej. Natomiast przy dłuższych postach warto. Ja wcale nie jestem przeciwnikiem tego, żeby zastosować dobre produkty, nawet suplementy w postaci probiotyków czy symbiotyków w którymś kolejnym dniu. Można moim zdaniem, nie wiem czy trzeba. Jeżeli ma się dostęp do dobrej jakości kefirów, do sfermentowanych produktów mlecznych, też można, przy czym zaznaczam z ogromnym wykrzyknikiem właściwej jakości, bo jeżeli weźmiemy jakieś mleko byle jakie, które może stać 6 czy 8, czy nie wiem nawet ile miesięcy w kartonie, to takie mleko to nic naprawdę nie wniesie, to jest jeden wielki badziew. Ale można też na przykład stosować jakieś fajne kiszonki z kapusty, soki, z ogórków, pod warunkiem, że nie ma tam jakiejś znowu dużej ilości soli. Nie wiem nawet do końca, jak się to przygotowuje. Mam nadzieję, że nie zasypuje się tego nie wiadomo jak solą, ale generalnie no ta zasada nieprzyjmowania soli przez pierwsze 10 dni jest bardzo ważna. Ten Dobrze, i kończymy 10 dni wychodzenia i będzie przed nami kolejne 10 po 10-dniowym. Przypominam, po 10-dniowym 10 dniach postu mamy 20 dni wyjścia podzielone na etap pierwsze 10 dni wyjścia i drugie 10 dni wyjścia. Wchodzimy właśnie w drugie 10 dni wyjścia. I w tych drugich 10 dniach wyjścia bardzo ważne jest to, że jeżeli ktoś chce z powrotem zacząć przyjmować produkty odzwierzęce, takie jak, już nie mówię o samych nabiałach jajk, o samych mlekach czy jajkach, ale mówię też o samym mięsie, to absolutnie przez te 10 kolejnych dni wyjścia nie przyjmujemy, nie jemy czerwonego mięsa. To, na co możemy sobie pozwolić, to co drugi dzień rybka w rozsądnej ilości i teraz jakość ryby znowu, bo i łosoś może być podłej jakości, może czasami lepiej zjeść śledzia. Ale śledzie z kolei są mocno solone, więc ten dobór bardzo indywidualny i trzeba by sobie przygotować najlepiej samemu pewne rzeczy, a jak upolujemy dobrego łososia, to przygotowany w soku cytrynowym i uparowany jest wyśmienity i jakościowo, i smakowo. No i produkty takie jak pierś z kurczaka, pierś z indyka też proponuję dopiero co drugi dzień, czyli była rybka, poczekajmy kolejny dzień, włączmy dopiero następnego drugiego dnia jakąś odrobinę piersi z czegoś i to będzie bardzo fajne wyjście, przygotowanie znowu do trawienia mięsa i dopiero po tych 20 dniach wyjścia od zakończenia 10-dniowego postu możemy przyjmować czerwone mięso i też w ograniczonej bardzo ilości. Ja jestem wielkim przeciwnikiem tego, więc tutaj nie będę się teraz wywnętrzał. Zastanawiam się jeszcze, suplementy generalnie żadne nie są potrzebne. Nie dajmy się zwariować, nie trzeba się w żaden sposób suplementować dodatkowo. Co jeszcze może być dla Was ważne z takich podstawowych rzeczy? Jeszcze powiem jedna rzecz. Nie martwcie się tym, że przez pierwsze 3-4 dni może nie być wypróżnienia. Nie ma z czego, tak? Jeżeli po prostu wyczyściliśmy te jelita, a przyjmujemy tylko soki, to czym mamy się wypróżnić? Nie ma czym, tak? Więc generalnie te wracające kilogramy, początkowo wracające te dobre fizjologiczne kilogramy, polegające na tym, że wraca woda i że wraca wypełnienie jelita treścią pokarmową i też jelita grubego, gdzie się resztki zbierają i jest odsączana woda, no to generalnie tam w tym momencie to się parę dni zajmie, zanim to się wszystko przygotuje do tego, żebyśmy się znowu wypróżnili, więc 3 dni bez wypróżnienia nie są żadnym dramatem. Bardzo często ludzie o tym mówią, że w czwartym, piątym dniu się dopiero wypróżniają. Jeżeli by do piątego dnia nie było wypróżnienia, myślę, czy do czwartego nawet, myślę, że warto zastosować sobie lewatywę, ponieważ może być tam po prostu, no, śmiesznie kolokwialnie mówiąc, niewystarczająco ślisko, żeby się tego wszystkiego pozbyć.
No to chyba wszystko. Taki schemat wyjścia powinien Wam się sprawdzić i po raz kolejny tylko powiem jeszcze, nie, po pierwsze sposób jedzenia jest równie ważny jak to, co jemy. No i tego się będziemy pilnować. No i druga sprawa to to, że nie musicie się tak w 100% zafiksować na tym, co Wam powiedziałem, bo możecie sobie pewne produkty przesunąć o dzień do przodu, o dzień do tyłu i też może być bardzo dobrze. Pozdrawiam serdecznie, kończę, na razie, hej.
You go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of